Cześć, tutaj kanał Przy Lesie. Słuchajcie, obiecałam ostatnio, że nagram Wam, jak wygląda dym na zewnątrz. Więc słuchajcie, teraz się pali. Pali się, w sensie, o, widzicie? Idzie pelet, nie wiem, czy to widać, widać. I właśnie jest, właśnie się pali. Dobra, nie chcę tam wkładać kamery, bo boję się, że ją zaraz stracę. Więc tak, żeby nie było, że jestem gołosłowna. Czekajcie, jakieś kapcie, łapcie założę. O, cyk. Więc pójdziemy i pokażę Wam z dosyć bliskiej odległości, jak wygląda ten dym z peletu. Będziecie mogli zobaczyć. Cyk, wchodzimy na taras górny, żeby było bliżej. No i patrzcie, widać dym? Słuchajcie, aktualnie się pali. Mówię autentycznie, widzieliście. Patrzcie, nie widać nic. Nie wiem, czy nawet z daleka będzie coś widać. Specjalnie daję pod światło, żeby było widać właśnie choćby cień tego palenia. Możemy sobie tak tutaj postać dłużej i zobaczycie, czy wiecie co, nawet zapachu jako takiego nie czuć specjalnie. Musiałoby być chyba bardzo zimno na dworze, żeby było widać chociażby to ciepło, które się wydobywa z komina. No pali się już gdzieś tak od 10 minut. Specjalnie poczekałam, żeby było widać właśnie, jak już jest rozgrzane i czy widać w ogóle dym. No słuchajcie, nawet tego dymu nie widać. To nie jest żadna ściema. Byliście przed chwilą ze mną w kotłowni, widzieliście, jak to wygląda. Ja powiem Wam, jak tak się przypatruję, to widzę takie zawirowanie powietrza, w sensie, że widać ciepło, że wylatuje. Ale dymu nie widać, to nie jest kopciuch, więc nie będzie tutaj śmierdziało, nie będzie widać. No, przy okazji możecie zobaczyć, jak to wygląda z góry, jakie mamy widoki. Tam na jednym z shortów też widać wschód, który się pojawia o tutaj. Dlatego też kiedyś pomyliłam kierunki, powiedziałam, że tu jest wschód, a po drugiej stronie jest zachód. Ale to nie jest tak, bo to jest właśnie bardziej pod kątem. To jest pod kątem, a dom stoi tak. Więc tak to wygląda. Tam jest nasz ogródeczek, w którym też czasami robię filmiki. Mamy sąsiadów jednych, drugich, ale ich nie będziemy nagrywać, bo może sobie nie życzą.
O, tak wygląda druga strona domu. No i tak to jest. I tak sobie tutaj mieszkamy. No ale patrzcie, no grzeje się, naprawdę, widzieliście sami, że się grzeje. O, widać kawałeczek, nie wiem, czy widzieliście. No leci dym, ale nie wiem, czy to będzie widać. Jak ten dym wygląda. Słuchajcie, on jest praktycznie <laughs> przezroczysty, więc jego tak dobrze nie widać, ale ja gołym okiem widzę, że coś tam leci. Może też zobaczycie. Mam nadzieję, że to widać. Coś może będzie widać. Więc słuchajcie, no tak wygląda rozpalanie właśnie peletu w kotle na pelet. Więc, no nie wiem, osądźcie sami, czy to jest dym, czy to jest taki przeszkadzający dym. Jeszcze mam w planie, słuchajcie, zrobić coś takiego jak wywiad z sąsiadami, tylko na razie muszę ich popytać, czy będą mieli ochotę pogadać o tym, jakie są ich odczucia względem mojego palenia w kotle i jak to wygląda. Dobra, to by było na tyle, nic więcej nie mam tutaj do dodania w tym temacie. Widzicie, jak to wygląda. Tak właśnie wygląda dym z kotła na pelet. To ocencie sami.